Jeszcze, przepraszam, o takie techniczne rzeczy zapytam. Witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest pan profesor Jarosław Sławek. Panie profesorze, cieszę się, że znalazł pan czas dla nas. Ja tylko przypomnę. Neurolog, wybitny naukowiec, lekarz, Gdański Uniwersytet Medyczny, ale także przez ostatnie lata prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego i pozwoli pan, że zaczniemy właśnie od tego, bo przez te lata zdarzyło się tak wiele dobrego i ważnego dla pacjentów, a przysłuchują się nam pacjenci. Wobec tego, co pan profesor uznaje za taki największy sukces?
A moja kadencja zaczęła się w roku dwa tysiące siedemnastym. Przez pandemię została wydłużona o rok. To cztery lata wydaje się być może niedużo w historii medycyny, a dokonały się tak niezwielkie, tak niezwykle wielkie rzeczy, nowe rejestracje nowych leków, wprowadzenie terapii genowej do neurologii, czyli możliwość zamiany wadliwych genów na, na właściwe.
Mhm.
To jest coś niewyobrażalnego. To trzydzieści lat temu, kiedy zaczynałem pracę jako młody lekarz na oddziale neurologii i miałem do dyspozycji młotek neurologiczny i prawie żadnych innych leków, często tylko dobre słowo, to jest absolutna rewolucja.
I to wszystko.
Ona się dokonała na różnych bardzo polach i praktycznie nie ma dziedziny w neurologii, w której nie widzielibyśmy jakiejś pozytywnej zmiany. No, stwardnienie rozsiane to już jest ograny, prawda, temat, ciągle o tym mówimy.
Mhm. Mhm.
Mamy już w tej chwili dwadzieścia leków. Za naszej kadencji pojawiło się kilka, cztery czy pięć nowych, nowych cząsteczek.
Mhm. Nawet teraz pojawiają się nowe leki w ostatnich tygodniach, miesiącach, które pozwalają na przykład zapanować nad taką bardzo szybko progresującą postacią choroby.
Tak jest, dla tych bardzo agresywnych postaci choroby, ale co więcej, to są co, coraz bardziej przyjazne w sensie formy podawania leki doustne, podskórne i coraz mniej obciążone działaniami niepożądanymi.
Bardzo agresywnych. Mhm.
To jest bardzo, bardzo ważne. Terapia genowa, o której wspomniałem, to, to jest również ta, można powiedzieć, kadencja, tak, będę się odnosił do tych czterech lat. Największa konferencja neurologiczna na świecie, Amerykańska Akademia Neurologii w Bostonie, na, na sesji plenarnej przedstawiono po raz pierwszy wyniki, pokazano dzieci, które nigdy by w życiu nie, nie siedziały ani nie chodziły, które po terapii geno, genowej w, w, w rdzeniowym zaniku mięśni zaczęły się poruszać. Pierwszy raz widziałem owację na stojąco dziesięciu tysięcy neurologów z całego świata z, z tego właśnie powodu.
Wiem co.
Mamy też światełko w tunelu dla chorych z chorobą Alzheimera.
Mhm.
Pojawiła się pierwsza cząsteczka, aducanumab, taki lek, który jest przedmiotem ogromnych kontrowersji w tej chwili. On się pojawił niedawno, a już jest w, w, w PubMedzie, to jest takie źródło publikacji naukowych, prawie sto trzydzieści artykułów na ten temat. Większość to jest polemika między różnymi gremiami naukowców, czy to jest falstart, czy to jest rzeczywiście wielka nadzieja.
Naukowcami, tak. Mhm.
Ja myślę, że to jest jednak wielka nadzieja dla tych chorych i kolejne takie leki będą się pojawiały, więc naprawdę zdarzyło się bardzo, bardzo, bardzo wiele w tym czasie i wiele przed nami.
Czyli z jednej strony zdarzyło się bardzo wiele, bo postęp naukowy, jeśli chodzi o nowe cząsteczki, jest niesamowity zupełnie, ten pociąg pędzi. Z drugiej strony jednak starzejące się społeczeństwo, zmiany demograficzne, to, że żyjemy coraz dłużej, to jednak paradoksalnie zwiększyło to wyzwanie, no bo tu mamy leki, wiemy jak leczyć, witamy owacjami na stojąco nowe terapie, a z drugiej strony wiemy, że lawinowo wzrasta liczba osób, które chorują na choroby neurologiczne. Czyli ta neurologia ma tyle obrazów, że no jest, staje się wyzwaniem.
No, neurologia tak, jest w ogóle taką bardzo zróżnicowaną dziedziną, od bardzo odległych, jakby się wydawało na pierwszy rzut, chorób jak choroby naczyniowe, czyli udar mózgu, zapalne, zapalenia mózgu czy opon, autoimmunologiczne, stwardnienie rozsiane, czy neurozwyrodnieniowe, jak choroba Parkinsona czy Alzheimera. Więc to, to spektrum jest takie bardzo szerokie, ale znaczna część tych chorób jest związana ze starzeniem się.
Mhm.
I patrząc na zmiany demograficzne, na to, że mamy coraz więcej osób po sześćdziesiątym piątym roku życia w populacji, no to też siłą rzeczy musi przybyć też chorych z tymi chorobami.
Mhm.
A z kolei nowe technologie, które się pojawiają po, dla chorych młodszych, bo migrena na przykład, czy stwardnienie rozsiane, to jest choroba dwudziesto-trzydziestolatków, to stwarza z kolei również to, że oni będą dłużej żyli, będą w lepszym, w lepszej kondycji, ale żeby zapewnić im tą możliwość leczenia, to potrzebujemy bardzo dobrej organizacji leczenia i kadry.
Mhm. No młodych. No właśnie.
No i tu mamy pewien problem, bo kadra się bardzo starzeje, średnia wieku neurologa w Polsce pięćdziesiąt lat, pielęgniarki neurologicznej też pięćdziesiąt lat.
Mhm.
Większość tych bardzo wysokospecjalistycznych procedur jest przypisana do oddziałów neurologii, które są przeciążone taką bieżącą pracą związaną właśnie z udarami, z tymi ciężkimi przypadkami ostrymi, a większość programów lekowych właśnie przy tych oddziałach jest realizowana.
Mhm.
Także po, potrzebujemy bardzo dużych zmian organizacyjnych, systemowych. No i na tym zjeździe, który się teraz odbywa Polskiego Towarzystwa Neurologicznego dwudziestego czwartym, a tak naprawdę dwudziestym piątym, bo jeden zjazd, który był w Lwowie przed wojną, wypadł z numeracji, więc to można powiedzieć jest taki nieformalnie jubileuszowy zjazd, to, to jest to bardzo ważny element naszego zjazdu, czyli prezentacja strategii dla polskiej neurologii.
Mhm. Z kalendarza.
Takiego dokumentu, nad którym Polskie Towarzystwo Neurologiczne wraz z Uczelnią Łazarskiego pracowało przez ostatnie dwa lata bardzo intensywnie i dzisiaj mieliśmy w Polskiej Agencji Prasowej o godzinie jedenastej prezentację po raz pierwszy tego raportu i on będzie zmierzał, mówimy tu, tutaj do pacjentów, do tego, aby los pacjenta w Polsce był lepszy, to znaczy, żeby pacjent, kiedy dowiaduje się, że jest chory, no to jest dla niego trudna informacja, która wymaga
Mhm. Mhm. No jest to szok dla niego i dla rodziny.
dobrego kontaktu, tak, dobrego kontaktu z lekarzem. Większość chorób neurologicznych to jest choroby przewlekłe.
Czyli on potrzebuje wyznaczenia takiej ścieżki precyzyjnej.
O to właśnie chodzi i ten nasz raport zmierza ku temu, aby ten system był bardziej klarowny, przejrzysty i aby od momentu rozpoznania pokazać tą ścieżkę pacjenta do ośrodka o wyższym stopniu referencyjności, gdzie będzie to można to rozpoznanie potwierdzić w krótkim czasie i także wdrożyć leczenie, oczywiście takie leczenie, które jest dzisiaj, dzisiaj możliwe, ale też zapewnia pewną kompleksowość leczenia, to znaczy wiemy, że pacjent oczekuje czegoś więcej, opiekun oczekuje czegoś więcej niż tylko rozmowy z lekarzem.
Mhm. Mhm. Mhm.
To często jest wsparcie psychologa, logopedy, innych specjalności, fizjoterapeuty i chcemy, żeby ten serwis dla tych chorych był kompleksowy.
Mhm. No właśnie, bo choroby neurologiczne mają to do siebie, że to są choroby, które mm, no nie dotyczą tylko tego, że jestem chora na chorobę Parkinsona albo właśnie przeszłam udar mózgu, ale wymagają kompleksowej opieki i dietetyka, i psychologa, i wsparcia dla całej rodziny, więc to, co pan mówi, jest niezwykle istotne.
Tak jest. Mhm.
Wspomniał pan profesor, że ta Biała Księga to jest strategia na przyszłość, na najbliższe lata dla polskiej neurologii. Tam wskazano też takie sześć głównych obszarów. Wśród tych ważnych obszarów jest choroba Parkinsona. Czy też są zręby strategii dla tej choroby tam w, ujęte?
Tak, oczywiście jest analiza tego, ile mamy, ilu mamy pacjentów w Polsce i również proponujemy pewien model opieki. To jest jak mało która choroba, choroba o wymiarze takim interdyscyplinarnym, która, w której bez współudziału neuroradiologa, psychologa, często neurochirurga, logopedy i właśnie fizjoterapeuty nie ujedziemy daleko.
Właśnie, taka wielo...
To tutaj nie może być tylko leczenie za pomocą podania tabletki i, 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 i koniec.
Mhm.
To leczenie jest tutaj bardzo kompleksowe, a im dłużej pacjent choruje, tym bardziej kompleksowe się staje i bardziej wymagające, więc dla choroby Parkinsona dlatego właśnie przygotowywaliśmy tą strategię i ona się znalazła wśród tych sześciu najważniejszych obszarów, którymi się ten raport raport zajął.
Mhm. Mówimy o Parkinsonie, bo zaczynając od diagnozy, to jest choroba, na którą chorują pacjenci, czekają na diagnozę kilka lat nawet. To jest ogromna bolączka, jeśli chodzi o tę chorobę.
Tak, to, to trwa bardzo długo, a dzisiaj wiemy, że, że leczenie należy wdrażać natychmiast po rozpoznaniu. Nie wtedy, kiedy te objawy stają się do, dokuczliwe dla pacjenta, tylko wtedy, kiedy się w ogóle pojawiają.
Mhm.
I rzeczywiście to wydłużenie ścieżki diagnostycznej to jest niekorzystny efekt. Co przy, będę się odnosił do strategii. Strategia przewiduje tworzenie ośrodka referencyjnego. One w jakiś sposób są.
Są.
Mamy pewne zalążki tego związane z, z funkcjonowaniem programów lekowych chociażby, ale nie ma żadnego zróżnicowania, jeśli chodzi o finansowanie tych centrów. W związku z tym my nie możemy rozwinąć skrzydeł, nie możemy zatrudnić więcej kadry i skrócić tą ścieżkę.
Mhm.
Ale już nawet dzisiaj do tych terapii zaawansowanych, które są objęte programem lekowym, czyli są refundowane, duodopa czy apomorfina, czy głęboka stymulacja mózgu, utworzyliśmy w ostatnim czasie we współpracą, we współpracy właśnie z Fundacją Chorób Mózgu infolinię, czyli taką, taki sposób, w którym pacjent, jego lekarz, lekarz rodzinny, neurolog może zadzwonić, zgłosić pacjenta i on troszkę ominie te poszczególne szczeble, które wydłużają, nawet właśnie tak jak pani redaktor powiedziała, do trzech, czterech lat ten czas, kiedy on mógłby trafić do takiego ośrodka.
Z fundacją. Mhm.
To mówimy już o leczeniu, ale oczywiście to samo jest bardzo istotne dla postawienia rozpoznania, bo nie zawsze to wstępne rozpoznanie się potwierdza i to jest też bardzo ważne, żeby pacjent nie żył ze stygmatem, nie przyjmował niepotrzebnie leków tej choroby, a chorował na coś innego.
Jest potwierdza, oczywiście.
Albo odwrotnie też, czy nie ma postawionego rozpoznania, bo lekarz rozpoznaje co innego, więc również skrócenie ścieżki na tym pierwszym etapie jest bardzo ważne, żeby chory trafił najpierw do tego superspecjalistycznego ośrodka, gdzie jest więcej ludzi doświadczonych w prowadzeniu takich chorych. Po postawieniu rozpoznania i zaprogramowaniu leczenia może wrócić szczebel niżej, czyli do poradni neurologicznej ogólnej, no bo wiemy, że przez kilka tych lat pierwszych to leczenie wystarczy.
No tak, ten, ten miesiąc miodowy, czy też kilka lat miodowych.
Tak, ten, tak, ja, tak jest. Kilka lat miodowych może być u, u ogólnego neurologa, ale jak się zaczynają problemy, to krótka ścieżka przerzuca pacjenta w tym systemie od razu do tego ośrodka referencyjnego i możemy myśleć o kolejnych, kolejnych terapiach już dla bardziej zaawansowanych chorych.
Mhm. My na temat infolinii jeszcze będziemy mówić bardziej szczegółowo, bo to rzeczywiście jest też kluczowa kwestia, żeby te dostępne teraz metody leczenia choroby Parkinsona, żeby też pacjent wiedział, jak się kwalifikuje, kto może być poddany temu leczeniu i tak dalej. O tym będziemy wspominać. Ale skoro jesteśmy na kongresie, gdzie dyskutuje się o tych nowych trendach, o nowościach, to przypomnę, przypominam sobie też książkę, przy której pan profesor, w którą pan profesor włożył ogromną pracę, myślę o poradniku dla pacjentów, dla rodzin, gdzie właśnie był pasjonujący rozdział związany z, z rozważaniami, co nas czeka w przyszłości. I pan profesor tam mówił o niezwykle zupełnie ciekawych kwestiach takich jak terapia genowa, ale też podawaniu przeciwciał monoklonalnych, które jakby wymiatają to złe białko z, z komórek, ale też, i nie wiem, czy to się robi, wyodrębnienie grup ryzyka nawet pięć, a nawet dziesięć lat przed pojawieniem się objawów choroby. Na jakim my teraz, i szczepionka, na jakim jesteśmy teraz etapie, jeśli chodzi o te nowinki? Teraz to brzmi wręcz niewiarygodnie, ale, ale to jest przyszłość.
To nauka się posuwa do przodu, ale wszystkie procedury wdrożeniowe dla nowych leków trwają długo. Wiemy, że każdy nowy lek musi przejść co najmniej trzy fazy badania, po czym po takiej trzeciej fazie, która jest pomyślna w wynikach badań, pod, zostaje poddany analizie ten wynik przez agencje takie jak F D A w Stanach Zjednoczonych czy E M A w Europie i to jest dopiero coś, co otwiera drogę do rejestracji leku i do później do dostępności.
Mhm. Racji.
No w Polsce te procesy się trochę skróciły, ale ciągle długo trwają, bo po rejestracji europejskiej często mija rok, półtora roku, czy nawet dwa lata, zanim lek pojawia się, pojawia się w dostępie w Polsce.
Mhm.
Mówiliśmy, tak, mówiliśmy o tych nowych terapiach.
Zacznijmy od szczepionki.
To temat szczepionek, czyli wywoła-, wywołania poprzez podanie specyficznego antygenu odpowiedzi immunologicznej, która atakuje te patologiczne białka, które się w mózgu odkładają, troszeczkę zszedł z agendy.
Mhm. No, mhm.
Natomiast bardzo żywy jest temat przeciwciał monoklonalnych.
Ciał monoklonalnych.
Zresztą w, w nawiązaniu do od tego, o czym wcześniej mówiłem, o chorobie Alzheimera, filozofia jest dokładnie taka sama.
Mhm. Taka sama.
W każdej z tych chorób neurozwyrodnieniowych w mózgu odkładają się białka, w każdej trochę inne. I te przeciwciała monoklonalne to są takie przeciwciała, które te białka mają wyczyścić, usunąć z mózgu. I w tej chwili również w Polsce rozpocza-, rozpoczynamy takie badanie kliniczne z takim przeciwciałem i to jest badanie już właśnie trzeciej fazy, czyli tej przedrejestracyjnej.
Mhm. Czyli tej przed...
Ono się nazywa prasinezumab, to są takie dosyć trudne nazwy do zapamiętania, które dotyczą tej klasy leków, ale to jest badanie, które zakończy się prawdopodobnie, no, będzie komplet wyników w granicach dwóch i pół, trzech lat, który pokaże, czy to jest słuszny kierunek działań, czy to, bo te, no właśnie, ten, te leki nie, nie mają zmniejszyć objawów, tak jak większość leków objawowych, kiedy oczekujemy, że lek zahamuje drżenie, zmniejszy sztywność, chory będzie lepiej chodził.
Mhm. A czego oczekujemy? Co może się wydarzyć? Mhm.
Celem tych terapii jest spowolnienie procesu chorobowego i to jest strasznie trudne do zmierzenia, co badania z Alzheimerem pokazały.
Mhm. Tak jest.
Jak to zmierzyć w stosunkowo krótkim czasie, kiedy choroba trwa kilkanaście lat, a przecież my nie możemy tego badania prowadzić bardzo długo, więc te badania trwają najczęściej siedemdziesiąt kilka, sto, sto, sto kilkadziesiąt tygodni i tak, a i to jest kolejny problem, że my Mamy ciągle kłopot z wyodrębnieniem tych grup ryzyka.
W krótkim czasie. Mhm. Mhm. Ale gdybyśmy wyznaczyli grupy ryzyka, to czy wtedy można by zacząć stosować? To
Oczywiście te badania są dzisiaj oparte o bardzo nowoczesne technologie, czyli na, o, o możliwość na przykład w chorobie Alzheimera zobrazowania w badaniu P E T, to jest takie badanie pewnie bardziej znane z onkologii, ale w neurologii też stosowane, które pokazuje te białka w mózgu, czy one są, czy ich nie ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to nawet na bardzo, na, na bar-, te złe, na bardzo wczesnym etapie i potem można obserwować, czy ich ubywa z mózgu.
Te złe, te złe.
I tak było w tych badaniach z, z choroby Alzheimera, gdzie widać było, że ubywał beta-amyloid. Nie mamy na razie takiego obrazowania dla alfa-synukleiny, to jest to podstawowe białko, które jest w mózgu chorych odkładane z chorobą Parkinsona, ale mamy już pewne też biomarkery takie, które możemy zbadać w płynie mózgowo-rdzeniowym. To nie jest może najlepsze medium, bo trzeba poddać pacjenta może nie bardzo strasznemu, trochę to trzeba odmitologizować nakłuciu lędźwiowemu, ale nikt nie lubi takich, prawda, inwazyjnych rzeczy, więc lepsza byłaby krew, czy mocz, czy jakiś, czy ślina do, do oceny e, tych biomarkerów.
Mhm. No ale jasne. Mhm. Mhm.
I, ale to jest jeszcze etap też dosyć e, e, obiecujący i myślę, że będziemy mieli tutaj osiągnięcia, ale jeszcze trochę potrzebujemy na to czasu.
Czyli chyba najbardziej zaawansowana jest terapia genowa, jeśli chodzi o doświadczenie
Natomiast jeśli chodzi tak, o terapię genową, to w chorobie Parkinsona to terapia genowa dotyczy tylko postaci genetycznie uwarunkowanych.
uwarunkowanej.
I tutaj no to jest margines, to jest mniej więcej niż dziesięć procent wszystkich pacjentów, którzy, u których możemy zidentyfikować taką mutację genową. Są, są częstsze, rzadsze, tych mutacji genetycznych jest w tej chwili pewnie tam ponad trzydzieści już opisanych, a niektóre są bardzo rzadkie. Dla niektórych z nich, tych częstszych, już są opracowywane rzeczywiście strategie terapii genetycznych dla takiej mutacji, którą oznaczamy takim, takim skrótem L R K dwa. Tutaj zresztą na zjeździe, w, w, na którym jesteśmy, jest pan profesor Zbigniew Wszołek, który pracuje w Mayo Clinic i jest odkrywcą tego, tego genu.
Mhm.
To jest nieprawdopodobna rzecz.
Podobne.
My mamy wśród polskich neurologów pracujących za granicą tak wspaniałych naukowców.
Ale też z profesorem Ząbkiem pracuje jeden z nauk.
Tak, jeden z nich pracuje też profesor Bankiewicz, który jest neurochirurgiem, z panem profesorem Ząbkiem i tutaj również mamy wielkie nadzieje, że ten program terapii genowej, który stręcza bardzo dużo różnych problemów etycznych, organizacyjnych, no że on kiedyś jednak ruszy.
Widzisz? Mhm. Mhm.
Na razie próbujemy taki, w takim małym programie, bardzo ograniczonym <clears throat> dla takiego parkinsonizmu atypowego w tą terapię z podawaniem czynników tak zwanych troficznych do mózgu.
Mhm.
No ale tak jak powiedziałem, to wymaga bardzo dużych nakładów, nie tylko takich finansowych, ale organizacyjnych, żeby móc te badania dalej prowadzić. Mam nadzieję, że ten ośrodek na Bródnie będzie się dalej rozwijał.
Rozwijał już, bo już przeprowadzone zostały, prawda, pierwsze operacje.
W, w tym zaniku wieloukładowym, tym takim atypowym parkinsonizmie, pierwszych trzech pacjentów zostało poddanych takiej terapii.
A gdyby pan profesor wskazał to, te, te terapie, które dają największe nadzieje, te, te które mogą najszybciej spowodować zahamowanie procesu chorobowego, bo chyba o to głównie chodzi.
Mhm. Badań klinicznych, to, to powiem jako taki, taką właśnie nadzieję dla pacjentów, które są prowadzone w chorobie Parkinsona, jest mnóstwo. To jest pewnie kilkadziesiąt, może nawet około stu różnych, spo, różnych sposobów, różnych filozofii patrzenia na spowolnienie procesu chorobowego.
Filozofii.
Niektóre to są takie jak właśnie jak terapie genetyczne, inne to jest podawanie tych przeciwciał monoklonalnych, ale jeszcze inne dzieją się, dzieją się na poziomie, mówimy, molekularnym, czyli samej komórki. Wiemy, że dysfunkcji ulegu, ulegają różne organele, mitochondria mhm.
Baner.
i inne części komórki i tam próbujemy również zaingerować. My tak do końca nie wiemy, czy, czy te działania nasze spowalniające przebieg choroby to będzie wynalezienie jakiejś metody uniwersalnej, która we wszystkich neurodegeneracyjnych procesach się dzieje i być może będzie uniwersalną metodą powstrzymania, czy będziemy musieli szukać tak bardzo dokładnie punkt po punkcie tych różnic między chorobami i trafiać w te, specyficznie w te mechanizmy tych chorób.
Będzie działać. Mhm. Mhm.
Także widać, jak medycyna kliniczna jest bardzo powiązana z, z, z medycyną, z naukami podstawowymi i jak wiele od nich oczekujemy, jeśli chodzi o, o, o możliwości wdrożenia terapii. Ale jeśli popatrzymy na chorobę Parkinsona i na genetykę, no to w historii neurologii to to jest rok dziewięćdziesiąty ósmy.
Ósme. No tak.
To jest bardzo niedawno.
Dawno.
A już mamy ponad trzydzieści mutacji genowych i już mamy pewne metody manipulowania tymi genami, więc ta, to się wszystko dzieje.
Ale też już mamy pacjentów, którzy, prawda, na początku swojej choroby nigdy nie przypuszczali, że będą mogli być leczeni w tak nowoczesny sposób, jak są leczeni dziś.
Tak jest. Tak, tak, no te terapie infuzyjne, bo o nich często mówiliśmy w ostatnim czasie, czy głęboka stymulacja mózgu, to jest jakby ten drugi miesiąc miodowy, czy lata miodowe, które oferujemy, oferujemy pacjentom, mimo że to jest leczenie objawowe, bo ja bym tego też nie deprecjonował, tych le- metod leczenia objawowego, bo one też zmieniają w jakiś sposób przebieg choroby.
Tak.
Jeśli popatrzymy na badania z lat sześćdziesiątych nad chorobą Parkinsona, kiedy nie było żadnych leków, lewodopy również, to chory żył około dziewięciu lat.
No, żył, ale żył w fatalnej jakości życia.
Żył. Totalnej, jasne.
Pierwsze może rok czy dwa nie było źle, ale cała reszta to był koszmar, przy, przykucie do wózka i, i łóżka.
Mhm. Mhm. No tak, to jest.
Dzisiaj kilkanaście lat pa, pacjent jest w zupełnie niezłej kondycji, jest mobilny, sprawny, a my mu jeszcze za pomocą tych metod zaawansowanych, duodopy, apomorfiny, głębokiej stymulacji mózgu, dodajemy jeszcze kolejne pięć, sześć, czasami nawet dziesięć lat dobrego funkcjonowania, co też wpływa na przebieg choroby, bo zmienił się jej fenotyp, czyli obraz dzięki temu, że chory ma te wszystkie metody leczenia, to po dwudziestu latach chorowania wygląda zupełnie inaczej.
Mhm. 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 Tak, ona, ona jest inna. Choroba jest inna, choroba się zmieniła.
Tak, choroba jest inna, choroba się zmieniła.
Ale też zmieniło się podejście lekarzy, ale wszystkich nas. To ta jakość życia staje się takim no, kluczowym miernikiem skuteczności.
Tak jest, bo przecież to głównie o to nam chodzi, że oczywiście, żeby choroba nie postępowała, ale też, żeby nie dawała dokuczliwych objawów i to nazywamy jakością życia, żeby pacjent został w, w, w rodzinie, w, w zawodzie, w społeczeństwie w, w takiej formie, która mu daje możliwość tej partycypacji, czy tego uczestnictwa w normalnym, w normalnym życiu.
Mówimy o chorobie Parkinsona. Takie są szacunki, że najbliższe dwadzieścia lat to podwojenie liczby chorych. No, w każdej z tych innych chorób neurologicznych także widać tendencje wzrostowe. I tak już podsumowując nasze spotkanie, pan profesor przez wiele lat i przez czas swojej kadencji jako prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego zawsze pan podkreślał, neurologia musi stać się takim priorytetem w podejmowaniu decyzji, priorytetem systemu, całego systemu ochrony zdrowia. To czy teraz jest pan <laughs> większym optymistą niż jeszcze parę lat temu, jak rozmawialiśmy o tym, czy
Jestem większym optymistą. Odrobiliśmy zadanie, które sobie postawiliśmy dwa lata temu. Stworzyliśmy ten dokument strategiczny dla polskiej neurologii i dzisiaj usłyszeliśmy od pana ministra Niedzielskiego, że oni to, powiem tak kolokwialnie, kupują.
kupują? <laughs>
Że przyjmują, że oceniają bardzo wysoko jakość tej pracy, że jest to prawie że gotowa rzecz, z której można, którą można przerobić na takie dokumenty wdrożeniowe. Będzie powołana jeszcze we wrześniu Krajowa Sieć Neurologiczna i Krajowa Rada do Spraw Neurologii. I myślę, że to będzie początek tej drogi, która no właśnie idzie naprzeciw potrzebom, potrzebom pacjentów. No będziemy pana ministra trzymać za, za słowo i wydaje mi się, że to jest niezwykle ważny, historyczny wręcz moment, bo do tej pory, jak pewnie wszyscy pamiętają, strategia rządowa to była onkologia i kardiologia.
Tak, kardiologia.
A proszę państwa, koszty leczenia chorób mózgu w Europie są dwukrotnie większe niż kardiologii, onkologii, diabetologii, reumatologii razem wziętych.
Razem. Mhm.
To nareszcie nasi rządzący zrozumieli i neurologia, oprócz tych dwóch dziedzin, które wymieniłem, kardiologii i onkologii, stanie się dziedziną strategiczną. To oczywiście liczymy, że spowoduje nie tylko zmiany organizacyjne, ale także lepsze finansowanie terapii, szybsze finansowanie, zielone światło dla wdrożeń nowych, nowych leków również.
Głosowanie. Kolejne pana słowo, czyli potrzebny jest dialog, finansowanie i zmiany systemowe.
Tak jest. I nasz entuzjazm, żebyśmy to <laughs> wszystko mogli wytrzymać, przeprowadzić i, i, i dać pacjentom no, ku ich oczywiście poprawie jego, jego, jego zdrowia, ich, ich zdrowia.
Wytrzymali. Dobre, skuteczne leczenie.
Tak.
Dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.